Witajcie przyjaciele, Awangarde z tej strony. Zobaczcie wycinek emocjonalnej audycji, pierwszej po opuszczeniu aresztu przez kamratów. Mam nadzieję, że poprawię wam humor z samego rana, a może nawet poczujecie zastrzyk energii. Miłego oglądania. Krótkie wprowadzenie. jedenastego listopada w trakcie marszu w Kaliszu organizowanego przez środowisko N P T V, czyli posługując się nomenklaturą Watachy, doszło do spalenia statutu kaliskiego, który nadawał większe uprawnienia mniejszości narodowej niż Polakom. Na marginesie dodam analogię, że obecnie mamy podobną sytuację. Statut kaliski podpisał książę Bolesław Pobożny. Palenie spisu tych praw oburzyło przedstawicieli pewnego narodu i w konsekwencji spowodowało aresztowanie Wojciecha Olszańskiego, Marcina Osadowskiego i Piotra Rybaka.
Gdy prowokacje na marszu w Warszawie nie udały się, wtedy na scenę w Kaliszu wkroczył Aleksander Jabłonowski.
Śmierć wrogom ojczyzny!
Podczas tej manifestacji nie brakowało nienawistnych haseł, spalono także statut kaliski dający prawo w trzynastym wieku do powstania autonomicznej wspólnoty żydowskiej w Polsce. Te wydarzenia dały pożywkę opozycji i sprzyjającym im mediom, by oczerniać patriotyczne wydarzenia. Problem w tym, że Jabłonowski
Sram na Biblię!
opisywany jest od lat przez dziennikarzy z prawa i lewa jako rosyjski troll.
W piątek trzeciego grudnia do sieci został wrzucony filmik sprzed więzienia pokazujący Wojciecha i Marcina zaraz po opuszczeniu aresztu. Jak sami zobaczycie, nie dali się złamać i próba skarcenia nie pykła.
Przede wszystkim chcieliśmy pozdrowić pana ministra spraw zagranicznych Izraela. Odpierdol ty się od państwa polskiego i od rządu polskiego, co?
Zajmij się napadem na polskiego ambasadora.
Zajmij się, tak, zajmij się Lapid. A może ktoś ci rogi przyprawia, żonę ci chędoży? Hmm, nie słyszałeś o tym?
Po żydowsku.
A patrz, a tu w więźniu mówili, no. Proszę Państwa, y, chciałem się odnieść i chciałem Wam przekazać kilka razy do bardzo publicznych osób piastujących wysokie stanowiska.
Aha, i chcieliśmy oficerów na początku poprosić, żeby, żeby nam nie podsyłali nowej konfiguracji terminala.
Zaraz, zaraz, zaraz.
No, myślicie, że jak pousuwaliście mi numery, to ja ich nie odzyskałem.
No, strać, wytłumacz kamratom, o co chodzi. Wytłumacz, uważajcie ludzie.
Eee, policja zatrzymała mój telefon, a, e, bo on go nie miał.
Mm. A mój nie, wiecie dlaczego? Bo go nie.
Bo ja nie mam telefonu.
No mówię, on nie ma telefonu, on go nie miał w ogóle nigdy.
Nie, że go nie miał, tylko ja nie mam telefonu.
No mówię.
Ja nie mam telefonu,
Mi zabrali telefon, bo ja go miałem, a tobie zabrali, nie zabrali telefonu, bo ty go nie miałeś nigdy.
ale mnie, mnie zaaresztowali moje kawaleryjskie buty. Mam na to papier.
Więc zaaresztowali mi telefon, który yy, nie został przez sąd w żaden sposób yy, zaklepany, że ma być zaaresztowany.
Tak. Tak. Mhm.
Yy, I w nocy z czwartku na piątek, kiedy spaliśmy w odosobnieniu, w celach,
Z, w, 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 w tego czwartku. Tego czwartku, tak.
z tego czwartku na piątek,
I już było wiadomo, że zapadła, nie, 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 że zapadła decyzja, że jest kaucja i że prawdopodobnie będziemy wychodzić.
że wychodzimy. Że, a, że sprawa.
Chociaż mówił mi jeden pan oddziałowy, chciałem go bardzo serdecznie pozdrowić. W ogóle chciałem pozdrowić całe sieradzkie więzienie, cały zakład karny, ponieważ, proszę państwa, uważajcie, co powiem. Tam jest Polska. Tam siedzą ludzie, którzy tam siedzą za pierdoły. Za pierdoły. Muszą zapełniać cele. I to są dobrzy ludzie. Dobrzy ludzie, bo na każdego więźnia idzie kasa z państwa. I ci dobrzy ludzie pod tymi celami są obsługiwani przez tak zwaną służbę więzienną. Służba więzienna?
Służba ciekawa nazwa, jakby mieli służyć.
Tak, tak, tak. Oni, zresztą my wam służymy. Służba więzienna zachowywała się nie tylko do mnie czy do Marcina, ale do innych, bo patrzyliśmy z boku. Właściwie bez zarzutu. Myśmy to kurwa zrobili świadomie.
Nie pchuj w to.
Proszę bardzo. Spaliliśmy to, wiedząc, że będzie awantura. Nie wiedzieliśmy, że będzie taka piękna kurwa awantura. Że się sam pan Lapid dostanie okresu.
Zesra.
Hmm? Cioty dostał. I że, i że brzydka jak mop pani chargé d'affaires przyjedzie robić wystawę pierwszego grudnia do Kalisza, a ta wystawa to chuj wie co to było.
Uuu.
Kilka kurwa praktykabli z nie wiadomo czym, bo ja nie byłem, ale poznała mnie w Kaliszu taka pani w sklepie spożywczym, tak się patrzy na mnie, patrzy, a ja miałem chustkę na głowie i mówi, to pan!
Plakaciki.
A ja mówię, co ja? To pan spalił to gówno, które pęcherz wyprodukował za nasze pieniądze. Ona mówi tak, panie, my panu jesteśmy i wszystkim kamratom wdzięczni, żeście to zrobili. My mamy już dosyć tego, tego, tej chucpy. Oni by nam wszystko chcieli wziąć. Przede wszystkim chcieliśmy wam podziękować za waszą napierdalankę w internecie. Bo to nie chodzi, że broniliście jego czy mnie. Broniliście tego, co zrobiliśmy w Kaliszu my wszyscy.
Nie. To, co zrobiliście.
Pod więzieniem.
Zaraz do tego dojdziemy.
Nagłośnienie. Muzyka. Okrzyki. Flagi. Ja byłem w przyziemiu.
Wycia!
Ja byłem w przyziemiu. Ja byłem na poziomie metr góra od gruntu. Słyszałem, widziałem.
No nic nie widziałeś. Mur widziałeś.
Zaraz wam powiem co. Słyszałem, widziałem, że tak powiem, kolegów z innych cel. Oni siedzieli w oknach i mówili, że kurwa czegoś takiego tu nie było. Ja mówię, dużo ich jest? Mówi, ze trzydzieści czterdzieści osób z flagami, kobiety, faceci, jest zajebiście. Człowiek, który ze mną siedział, zdjął koszulki i mówi, zobacz, zobacz, kurwa, jaki mam gęsią skórkę. A wiecie, od czego się zaczęło? Usłyszałem Bogu Rodzice. Cichutko. Bo przecież wyście nie mogli wiedzieć, w którym budynku jesteśmy. Cichusieńko. Akurat szczęśliwie na weekend zepsuł się radiowęzeł, więc było to cicho słychać. Ale w więźniu wiele betoniara, tak.
Betoniara się mówi. Betoniara, tak.
Ale w więźniu niektórzy mają szkiełko, czyli telewizor. Otwieram okno i tak cicho słyszę, mówię, a nie, pewnie ktoś Krzyżaków ogląda.
Ale w Krzyżakach nie było...
Ale potem mówię, kurde, w Krzyżakach chyba nie było roty, przez skąd?
No nie, troszkę za wcześnie.
Tam było? No.
Paręset lat.
I tak słucham dalej, nie roty, przepraszam, Bogu Rodzice.
No. Bogu Rodzice. To była w Krzyżakach.
Bogu Rodzice. Mówię, chyba Krzyżaków ktoś ogląda.
No. W listopadzie?
Ale tak ten dźwięk coraz ten, ale wycich.
Mhm.
Mówię, e, pewnie coś oglądali, przyłączyli. Siadłem do stolika, piszę swoje wspomnienia, bo napisałem kilkadziesiąt stron.
E, nie, nie. Nie wspomnienia. E, ojciec, dyre, ojciec dyrektor Marcin Osadowski swoje głębokie wzruszenia podcelne przemieniał w tekst literacki, który można śmiało nazwać pokładem celowym.
Przemyślenia. Niech tak będzie.
Pokład...
Pokład celowy.
Nie, dzien, dziennik, dzien, dziennik celowy.
Nakład, nakładem celowym. Wydane nakładem, na, wydane nakładem celowym.
<laughs> No, jeszcze Holocher będzie chciał to wydać, co?
O. Może tak być.
No. Kurwa, drukuj statut, czarny. Czarny, drukuj statut, kurwa, edukuj ludzi.
No i słuchajcie.
No.
I słyszę za chwilę nasila się. I mówię, kurde, moi. Kolega był akurat nasi, na dymku.
Nasi.
Nie, ja wtedy mówię moi.
A moi.
Przepraszam. No tak mówiłem. Wychodzę do okna i słyszę głośniej. Mówię, e, nie. Cofam się i nagle słyszę Tomka Dera. Tomek, chłopie, kurwa, aż mi łzy popłynęły. Mówię, nasi, kurwa, nasi. Wołam, wołam kolegę, mówię, chodź.
Ale on nie wiedział, gdzie ja siedzę.
Nie, nie Wojtka, kolegę wołam, mówię, Łukasz, chodź, chodź, mówię, kurwa, moi idą.
Ja z nim nie siedziałem tam.
A on przyłazi do okna i mówi, a skąd wiesz? Ja mówię, znam tą muzykę, uważaj. Nikt, jak to się zaczyna? Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy wielką siłę, by żyć.
Tej wolności.
Mówię mu ten tekst, on tego słucha i mówi, ja pierdolę, ale mam dreszcze, człowieku, ale jest power. Strażnicy wiedzieli, do kogo oni przyszli. Pytają się, a co oni tak tam głośno, co oni tam mają? A ja mówię, skąd mogę wiedzieć? Przecież może oni nie do mnie, nie?
Nie, ja nic nie widzę. <laughs> Ale ja słyszałem.
Chłopaki z cel po drugiej stronie, z drugiego budynku, pytam się, dużo ich jest? On mówi, ze trzydzieści, czterdzieści sztuk, z flagami, zajebiście jest. To, co zrobiliście, żebyście wiedzieli, jaką daliście nam siłę. Aha, nie możemy wam czasami odkrzyczeć, bo raz przyszliście w porze obiadu, gdzie chodził strażnik. Raz byliśmy na, akurat na spacerniaku, gdzie pilnuje nas strażnik. Wtedy mogliśmy tylko odwyć. Z tęsknoty za wami. Ale chcieliśmy wam dać znać sygnał, że jesteśmy. I słyszałem, jak nam mówicie, jaszczur, osa.
Kanalio, trzymaj się.
Krzyczałem wam, yy, komunikujcie się, jesteście kochani, walczcie razem.
Hmm.
Budynek A, bliżej bramy. Szesnastka, tam jest Wojtek, poszliście do niego, trafili do ciebie. Genialnie.
Ja, słuchajcie,
Tylko nie można codziennie, bo, była, bo oto zaczynała się robić awantura.
ale to znaczy tak, żebyś,
Ale jak w weekend wpadliście,
żebyście wiedzieli, nie służba więzienna robiła awantury. My byliśmy pilnowani przez prokuraturę rejonową. Tam była taka zjawiskowo piękna pani prokurator rejonowa, pani Katarzyna Socha, która zapytała się tak, proszę coś opowiedzieć o, o organizacji.
Socha?
Ja mówię, jakiej organizacji?
Jakiej organizacji?
Ja mówię, no waszej organizacji. Mówię, ale nie ma organizacji.
Jaka organizacja?
Jak to nie ma? A gdzie coś zebrania robicie? A ja mówię, no w Kaliszu było zebranie. No to co to są za ludzie? Ja mówię, ja kurwa nie wiem. Jak to pan nie wie, jakieś nazwisko? Po...
Nazwisko.
A ja mówię, Jan Nowak.
A jakieś inne nazwisko?
Jan Nowak.
A inne?
Jan Nowak.
To wszyscy Jan Nowak?
Tak, bo ja mówię, ja nie wiem, jak oni mają na nazwisko. Więcej, dla mnie to w ogóle nie ma znaczenia. To są ludzie, twarze mają.
No ale wy jakoś przecież się komunikujecie, rozmawiacie, nie?
I tu, i tu, i tu zacytowałem cytat pancernych. Nie ma organizacji.
Nie widzicie nas, ale słyszycie.
Nie widzicie nas. Nie ma. Wy byście chcieli, prawda, partyjkę z Bosakiem, z Winnickim, prawda, z jakimś innym, coraz bardziej pulchnym y, y, Lulusiem, tak? Żeby, żeby wkręcić jakiegoś kur... Nie ma. Skończyło się, kurwa. Watachy słychać, ale nie widać.
Działają, tak.
Ale przyjdzie, kurwa! Wybory przyjdą. I powiedziałem, przejmiemy władzę. Demokratycznie.
I więzienia będą pełne.
A potem i więzienia będą pełne. A potem zaprowadzimy, kurwa, terror narodowy!
Tylko niech wie niewinnych ludzi.
Dzień za dniem. Będzie coraz gęściej, kurwa.
Bo my musimy oddychać pełnymi piersiami.
A teraz jeszcze raz. Do techników. Nie wysyłajcie mi nowej konfiguracji terminala, bo ja już jej nie przyjmę.
Odpierdolcie się o... Aha!
Przestańcie mi się wpierdalać w mój telefon i w moje życie. To jest mój prywatny telefon. I, yy, będziemy sprawdzali, czy mieliście nakaz na to.
Tak jest.
I to nie pójdzie yy, tak, że się prześlizga, yy, że telefon do Izraela trafił.
Chyba, chyba, że to nie Polacy, bo uwaga, uwaga, ze wszystkimi...
I teraz jeszcze jedna rzecz.
Marcin, bo zapomnę.
Bo też nie powiedziałem tego, już jest piętnasta minuta, siedemnasta.
A proszę, proszę, dobrze, co tam, kurwa, tam.
siedemnasta.
Zakochani czasu nie liczą, no.
E, w nocy z czwartku na piątek, kiedy byliśmy zamknięci w celach, kiedy nie mieliśmy dostępu do żadnych urządzeń teletechnicznych, wykonano aktualizację mojego telefonu. Zmieniono ustawienia, a także kontakty.
A nie dał kodu, żeby do niego wchodzić.
Nie dałem kodu.
Tak.
Z mojego telefonu zostało usuniętych wiele numerów telefonów.
Pewnie nieudolnie, pewnie kopiowali i zjebali. Jak to kurwa fachowcy, nie? No.
W dniu, w którym byłem na monitorowanej celi, jest nagranie wideo. Nie opuszczałem łóżka. Nie opuszczałem celi. Telefon, do którego nie mam dostępu.
Dobra.
Sprawdzimy, kurwa, czy mieliście na to pozwolenie. Czy mieliście na to odpowiednie uprawomocnienie.
Ale jakiś...
A teraz kolejna sprawa. E, nie wysyłajcie mi konfiguracji terminala, bo jej nie przyjmę, skurwysyny. Przecież dajcie nam spokój.
Nie mów skurwysyny.
Skurwiele.
Skurwiele. No.
Jesteśmy wolnymi ludźmi, nie jesteśmy skazani. Nie macie do tego prawa.
Nie bądźcie kurwa szabezgoje.
Będziemy weryfikowali, czy mieliście na to zgodę prokuratora, zalecenie i czy kiedy była podpisana, kiedy została wydana.
No.
Bo jakoś pismo od, od adwokata potrafiło dojść w dwa dni, a od prokuratora szło osiem.
<laughs> A służba więzienna powiedziała, że prokuratura się porozumiewa z więzieniem mailami.
Momentalnie, faksem, faksem, mailem.
Tak, tak.
A słuchajcie, paczka, która miała do nas dotrzeć w trzy dni, zamówiona przez stronę, e, przez stronę więzienia, przez stronę kantyny, do nas w ogóle nie dotarła. Myśmy stamtąd wyszli po osiemnastu dniach. Paczka była zrobiona po dwóch dniach od wejścia naszego.
Dobra, nie żalmy się.
Nie, chcemy, żeby była jasna sprawa, że nie było tam pierdolenia. I jeszcze jedna rzecz. Tak, byliśmy tam nie więźniami, a tymczasowo aresztowani.
Ale zaraz, zaraz.
Ale wyjaśnijmy.
Ale to nie znaczy, ale to nie znaczy, że, że... Co to się stało znowu?
Nie przejmuj się tym.
To nie znaczy, że nie jesteśmy kryminalistami. Tak, jesteśmy.
Byliśmy tymczasowo aresztowani. Jako tymczasowo aresztowani mamy większe prawa. Nie zostaliśmy skazani.
Mm.
Nie mamy wyroku.
Mm.
Tak?
Mm.
Mamy znacznie większe prawa niż więźniowie, ale paradoksalnie Nie mamy żadnych praw.
Niech sobie gadają na ich temat, co chcą inne telewizje i eksperci. Mi się podoba ich podejście i chciałbym, żeby im się udało to, o czym mówią. Gdy internet obiegł news, że dokonano aresztowań w sprawie marszu w Kaliszu, pomyślałem, że będą chcieli ich wykończyć, a im nawet nie udało się ich skarcić. Uważam, że będą próbowali zinwigilować środowisko N P T V i zniszczyć je lub przejąć. Po to tak szybko wypuścili kamratów Alfa, bo gdy byli w areszcie, S S nie mogło już więcej się nic dowiedzieć, a na to środowisko będzie ciśnienie. Za nich się wzięli specjaliści starych Kajkutów i Tel Awiwu. Spójrzcie na nich, jak się zachowują ludzie doprowadzeni do granic. Stare wilki wypuszczone do lasu, ale po to, by wytropić całą watachę. Będzie to dla nich dźwignią do mocniejszych działań, bo gorzej niż to, gdzie zmierzamy w chwili obecnej, nie będzie. A trzeba naprawdę mocnych ruchów, by kurs kolizyjny z nowym porządkiem, czyli nową normalnością, zmienić. Wspomnę wam, przyjaciele, że kończę ten główny film. Czegoś takiego nigdy wcześniej nie robiłem. Dopracowuję go w każdym detalu, tak by nie zabrakło żadnego elementu układanki. Chcę, by pokazał całą prawdę, a nie ma nic lepszego w chwili obecnej, co można zrobić, niż zobaczyć prawdę, czyli przejrzeć. Premiera już na dniach, a w międzyczasie wrzucę jeszcze obiecany film, gdzie skomentuję wypowiedź dyrektora pogotowia z mojego miasta, który obiecałem w poprzednim filmie. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, czy jeżeli usuwają mi filmy i mam ostrzeżenia, to może lepiej film podzielić na części, wrzucić tu tylko pierwszą część z przywitaniem i zostawić link w opisie, na przykład do Rumble, czyli alternatywnego portalu podobnego do YouTube, ale jeszcze tak niecenzurowanego. Jednak myślę, że cenzurowanie na tym i innych portalach w takiej formie, jak ma to miejsce na YouTube i Facebooku, nadejdzie i to bardzo szybko. Jeżeli przyjdziecie obejrzeć cały film na inny kanał, jeżeli by się wam chciało, napiszcie o tym, wtedy tak zrobię. Tak naprawdę najlepiej byłoby, gdybyście przyszli na Telegrama. Jest tam nieograniczone miejsce w chmurze i nie ma cenzury póki co. Tworzymy tam swoje grupy i mamy tam naprawdę ogarniętą społeczność. Jeżeli chcecie odzyskać łapki w dół, zainstalujcie do swojej przeglądarki dodatek o nazwie Return YouTube Dislike. Dodatek jest bezpieczny i dostępny w rozszerzeniach Chrome. Ja używam bezpiecznej wersji opartej na Chromie przeglądarki Brave, która ma te same funkcje, ale chroni nas przed śledzeniem. I w tej przeglądarce ten dodatek działa. Dziękuję za oglądanie do końca. Podawajcie filmik dalej, udostępniajcie linki do kanału, pomóżcie, bo potrzebna jest siła przebicia. Pozdrawiam Was serdecznie, Awangarde.
Kurwa mać.
Nikt nie odbierze nam tej wolności, bo mamy siłę wielką, by żyć. Walczymy jak głodne lwy. Idziemy pośród tych, co oddali życie za kilka wygód, marny ich los. Zaufaj, marny ich los. Wychodzę z cienia, nauka płynie z podziemia. Wokół nas wszystko się zmienia, buntuje się matka ziemia. Ostatni etap tej gry to albo oni lub my. Nie damy pojmać się im aż do ostatniej mej krwi.